Cześć, tu Kuba ze Strefy Celu. Jako instruktor strzelectwa z wieloletnim doświadczeniem wiem, że każdy z nas dba o nasze bezpieczeństwo w postaci słuchawek aktywnych, z okularów, rękawiczek. Ale bardzo często zapominamy o rzeczy najważniejszej, bo kiedy zdarzy się tragedia, musimy mieć czym ją łatać, żeby nie pogłębiać tej katastrofy. Od tego w naszym sklepie będziecie mieli gotowe zestawy do udzielania pierwszej pomocy. Skład takiego zestawu mam przed sobą na stole i przede wszystkim będą to rękawiczki, ponieważ dbamy o własne bezpieczeństwo. Ogarnięcie miejsca e, zdarzenia w taki sposób, żeby było bezpieczne, oraz zabezpieczenie siebie jest podstawą udzielania pierwszej pomocy. Kolejną rzeczą, którą znajdziecie w zestawie, będzie staza. Ta akurat opaska zaciskowa dokładniej, to jest opaska modelu S O F. Różni się od najpopularniejszego kata tym, że nie posiada żadnego rzepa, więc w sytuacji zabrudzenia, zlodowacenia, z, z kontaktu z wysoką temperaturą, rzep ulega po prostu degradacji i przestaje działać. S O F ma same metalowe elementy z metalowym krępulcem, nie ma żadnego rzepa, dlatego uważam, że taką stazę jak najbardziej powinno się mieć. Kolejną rzeczą jest opatrunek e, okluzyjny do zabezpieczenia ran postrzałowych płuca. Odma jest jednym z głównych morderców na polu walki. Niestety przy każdym postrzale, nawet cywilnym, na strzelnicy odma zabija w ten sam sposób, więc opatrunek okluzyjny, wentylowany jest obowiązkiem. Kolejną rzeczą jest opatrunek modularny typu Olis. Dlaczego producent wybrał akurat jego, a nie inne opatrunki? Przez to, że jest to opatrunek modularny, może służyć na wiele, wiele sposobów. Oprócz tego, że w środku mamy dodatkową folijkę, która może służyć do zabezpieczenia samego bandaża lub zabezpieczenia e, rany wylotowej właśnie płuca jako uzupełnienie opatrunku e, okluzyjnego, posiada też gazę, którą możemy spokojnie z powodzeniem wykorzystać do pakowania ran. Ci, którzy e, byli na szkoleniach z pierwszej pomocy przedmedycznej, świetnie powinni wiedzieć, do czego coś takiego może służyć. Dodatkowo sam bandaż co jakiś czas posiada rzepy, żeby ułatwić opatrywanie rannego i nie doprowadzić do tego, że bandaż nam się rozwinie i nie jesteśmy w stanie dobrze zabezpieczyć rany postrzałowej. Jeśli ktoś się czuje nie na siłach udzielania takiej pomocy, mimo wszystko taki zestaw powinien mieć, bo nawet w takim zestawie będziemy mieli podstawową instrukcję obsługi, która podpowie nam, co mamy robić. Pamiętajmy, dbajmy o siebie, miejmy ze sobą rzeczy, które mogą komuś uratować życie. Dzięki piękne, na razie.